Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj kontynuacja serii, którą zacząłem dwa miesiące temu i, i trzy miesiące temu w sumie prawie. O co chodzi? Od zera do power usera. To były, wtedy były to trzy części, pokazywałem wam, w jaki sposób można zainstalować programy graficznie oczywiście jak najbardziej w Linuxie, bo tym będziemy się na razie przynajmniej zajmować klikaniem. Pokazywałem Minta, pokazywałem Manjaro Archa i tam jeszcze jeden bodajże programik też, że tak powiem, ogarnąłem. Kolejna część dzisiaj. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się katalogami w Linuxie. Nie chodzi o całą strukturę katalogów, bo ten film już był. Tutaj powinien się, mam nadzieję, pojawić karta z tym, jak coś, to zapraszam do oglądnięcia sobie tego. Dzisiaj skoncentrujemy się na tym, gdzie są nasze pliki użytkownika, w jakim katalogu, gdzie są instalowane programy w Linuxie, bo to jest bardzo często zastanawiające, tak? Postaram się Wam opowiedzieć, jak to mniej więcej wygląda i czy należy się tym przejmować, czy nie, i gdzie czego ewentualnie szukać, typu ikonek, tapetek i całej reszty, bo wiem, że wielu z Was o to prosi i o tym pewnie myśli, a szukanie tego, no różnie z tym bywa, tak? W każdym razie pokażę Wam to na przykładzie swojego komputera, na przykładzie Manjaro, system GNOME, Manjaro GNOME. To nie ma żadnego znaczenia, chodzi o kwestię ilości oprogramowania zainstalowanego i gdzie ono mniej więcej jest. Oraz pokażę Wam to również na maszynie wirtualnej Ubuntu, to nie ma też żadnego znaczenia, a na Ubuntu dlatego, że tam jest świeża instalacja i tam po prostu będziecie widzieli, jak to wygląda prawie od razu po instalacji, bez nie wiadomo jakich dodanych rzeczy, żeby każdy w miarę to sobie, słuchajcie, ogarnął. Postaram się to w miarę prosto wszystkim powiedzieć na tyle, ile ja to wiem i ja to umiem. No i co? Zapraszam do oglądnięcia filmu. Słuchajcie, jakiś czas temu, no piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, prawie półtora roku temu, e, zrobiłem film na temat katalogów linuxowych. Jak to całe źródło, cały, cały korzeń de facto wygląda. Od roota w górę albo w dół, to zależy jak to patrzy, leży i tak dalej. Aby ktoś był zainteresowany, zapraszam sobie oglądnąć ten filmik. On ma tam dwadzieścia parę minut, mam nadzieję, że to w miarę dobrze wyjaśnione. Więc tego nie będę w tym filmie już robił, bo nie ma najmniejszego sensu, tak. Natomiast chodzi nam tutaj między innymi o katalogi w Linuxie. Na ubuntu kropka p l jest bardzo fajna rozpiska, polecam sobie ewentualnie zobaczyć, jako uzupełnienie tego filmu, doczytać samemu, co gdzie mniej więcej tutaj macie, czym dany katalog po prostu tutaj jest, tak. Nas interesuje katalog Home, katalog zdecydowanie Home. Słuchajcie, jak obiecywałem, maszynka wirtualna z Ubuntu, Ubuntu dwadzieścia, chyba to jest dwudziestka, nawet nie wiem, nieważne, w każdym Linuxie wygląda to tak samo. Słuchajcie, jest dokładnie ten sam patent.
Mm, więc jak wiemy, w Windowsie, no nie mam przykładu, sorry, może jakiś screen się tu pojawi, tak? Mamy tam różne katalogi w C, mamy główny taki dysk C i tam jest od jasnej cholery różnych dziwnych katalogów i wiemy, że w katalogu users, użytkownicy są moje pliki, w moich dokumentach, czy moje pliki, już nie pamiętam, jak to szło. Windę to ja ostatni raz używałem trzy lata temu ponad. E, w każdym razie i tam mamy te swoje rzeczy, natomiast w Linuxie naszym kochanym takim głównym katalogiem jest naszym jest katalog home, katalog domowy. E, dokładnie on znajduje się mój komputer, tak, to jest główny katalog, root, znaczy slash, tak, ogólnie, słuchajcie. Katalog home i tutaj mamy nazwę użytkownika naszego, czyli Jasia, nie wiem, Jasiu, Kasia, Marzenka, Olga, nie wiem, co tam jeszcze sobie de facto wymyślicie, tak to wygląda. Każdy użytkownik, bo wiadomo, że Linux jest systemem wieloużytkownikowym, tak, wielodostępnym, sieciowym. Yy, Słuchajcie, sorry za kota przy okazji. Yy, W każdym razie macie tutaj nazwę swojego użytkownika, wchodzicie sobie tutaj, tak, czyli albo tak, albo po prostu tutaj nazwę użytkownika. Macie katalog domowy i tutaj mamy dokładnie praktycznie to samo, co w Windowsie. Dokumenty, muzyka, obrazy pobrane, publiczny, czyli do udostępniania, pulpit, to co mamy na pulpicie, jeżeli nasz, nasz, em, nasz, pul, nasz em, zarządca pulpitu, nasz desktop, y, umożliwia nam robienie ikonek, różnych dziwnych rzeczy na pulpicie, to wtedy możemy sobie tutaj takie różne rzeczy umieszczać, tak? No Snap to jest katalog dodatkowy w Ubuntu, szablony wszędzie, no i wideo też jest wszędzie. Tak to mniej więcej, słuchajcie, na dzień dobry tutaj wygląda. Jak sobie wciśniemy kontrol H, to wtedy nam się pokazują wszystkie katalogi tutaj i pliki zawarte, tak zwane ukryte. Katalogi ukryte w Linuxie zawsze zaczynają się od kropki. Jeżeli są kropka z kropką, to tego normalnie nie widać. Musicie użyć kontrol H albo, nie wiem, w konsoli pisać sobie L S minus A L na przykład, tak? I wtedy widzimy dodatkowe katalogi, które się tu znajdują. Być może w innych dystrybucjach będzie tego więcej. W różnych systemach może to zupełnie, znaczy zupełnie, troszkę inaczej wyglądać, ale zasada jest dokładnie ta sama. Podstawowe już wiemy. Teraz mamy tutaj cache, przeważnie cargo, przeważnie nie ma. Mamy tutaj cache, mamy config, mamy G N U G P G, mamy local. No jak jest Firefox, to jest Mozilla, ewentualnie coś innego. Jak mamy Thunderbirda, to mamy tutaj Thunderbird, tak? I mamy S S H do połączeń serwerowych. Tego nie będę ruszał, bo się po prostu, no. I katalog cache. Tutaj są pliki tymczasowe danych programów zainstalowanych. One sobie tu składują jakieś swoje e, Tymczasowe pliki, po prostu, no kurde, co tu dużo mówić, tak? Tego raczej nie ma sensu ruszać, nie kasujcie tego, nie tego, bo tutaj, tak jak mówię, programy się na tym czasami lubią opierać i one pod te pliki dla siebie potrzebują. Pliki konfiguracyjne danych programów znajdują się w katalogu config. Tutaj jest praktycznie wszystko i teraz jedna ważna rzecz. Jeżeli dany program jest zainstalowany przez użytkownika U B U, to jego pliki konfiguracyjne znajdują się tutaj, czyli katalog domowy przez u b u kropka config, tak? Natomiast posłuchajcie jeszcze bardzo ważnej rzeczy. W, e, ogólne pliki konfiguracyjne Linuxa, ogólne, dotyczące wszystkiego, one znajdują się w katalogu E T C. Tutaj są wszystkie pliki konfiguracyjne z całego systemu, nie tylko naszego użytkownika. Sprawa wygląda w ten sposób, że pliki konfiguracyjne użytkownika mają pierwszeństwo nad tymi z E T C, tak? To jest podstawa i o tym należy pamiętać, że jak chcemy coś sobie zmienić w użytkowniku, to nie lecimy do E T C i walimy sudo w ogóle, cudawianki, rozpieprzamy pół systemu, przepraszam, tylko grzebiemy sobie tutaj, w naszym własnym, kurde, katalogu config. Jeżeli chcecie tutaj grzebać, zróbcie kopię z tego zapasową, po prostu. Bo jak coś zepsujecie, to kaplica będzie, a jak sobie zrobicie kopię, no to po prostu przewracamy kopię i wszystko chodzi tak, jak chodziło. Róbcie kopię. Głupie nazwanie sobie, skopiowanie sobie katalogu, kurde, config na przykład, nie wiem. Daj sobie skopiuj i weź do moich dokumentów, kurde, naciśnij kontrol V, nazwij to kropka config zapas. Dziękuję, kropka. Jak coś zepsujecie, przenosicie z powrotem, system chodzi. Roz-, wiecie o, o co chodzi? Róbcie kopię z tego, co chcecie zepsuć, po prostu. No. W configu mamy tutaj wszystko praktycznie. Każdy program zainstalowany ma swoje tutaj pliki konfiguracyjne, możemy je edytować, ale jeżeli program pozwala na edycję swoich ustawień, róbcie to z, z danego programu, a nie grzebcie od razu w konfiguracji. No chyba że to jest Vim albo cokolwiek innego, ale to jest zupełnie inna bajka, która nas dzisiaj nie dotyczy. Ja wam pokażę, jak wygląda po paru ładnych miesiącach mój katalog config, w ogóle mój, mój system później, tak? Zobaczycie, jak to tam po prostu sobie de facto wygląda. G N U P G, tutaj są chyba klucze, tak, dokładnie. Tutaj są klucze, tego nie ruszamy, nie ten. Kata- w katalogu Local Share znajdują się dane aplikacji, nie pliki konfiguracyjne, tylko dane, na przykład, nie wiem, ich bazy danych, Pliki, maile, to zależy od programu, naprawdę to już zależy od programu, taki jest de facto standard, że takie rzeczy tutaj powinny się znajdować. Tutaj również czasami powinno się umieszczać pliki ikonek na przykład, chociaż nie zawsze to działa. No, ja umieszczam na przykład w głównym katalogu z kropką, albo umieszczam to mm, na przykład w user share, tak? To jest jeszcze inny katalog, który postaram się pokazać. W każdym razie należy próbować. No zasada jest taka, że de facto wszystko powinno być tutaj, dotyczące użytkownika, tak? No nie zawsze tak jest, ale już mniej więcej wiecie, o co tutaj chodzi. Mozilla. Profile po prostu naszego kochanego Firefoxa. Tak jak w Windowsie to ląduje w Document Settings, App Data, coś tam, nie wiem, bla bla bla, tak to ląduje w Linuxie tutaj po prostu. Z kropeczką oczywiście. S S H, no to pliki konfiguracyjne przeważnie tutaj być powinny, a propos tudzież klucze konfiguracyjne. Thunderbird, profile Thunderbirda, wszystkie możliwe i tak dalej. Takie dane tutaj są. Jak nie macie Thunderbirda, nie macie tutaj katalogu. Słuchajcie, mamy Bash History, Bash Logout, Bash R C, to w ogóle jest, to jest na inny temat, bo to jest strasznie rozbudowana rzecz. Natomiast Bash R C, jeżeli używacie terminala Bash, terminala zwykłego i macie powłokę tak zwaną Bash, czyli standard w Linuxie, to tutaj w katalogu Bash R C jest jego, można powiedzieć, konfiguracja, jego ustawienia, możecie sobie to zmieniać, nie wiem, cokolwiek tutaj, to jest naprawdę strasznie duży temat. Ja to mam trochę liźnięte, ale nie dużo i postaram się zrobić film na ten temat, ale to dłuższy czas, bo muszę się tego dokładnie douczyć, żeby wam to móc przedstawić, tak? O co tutaj mniej więcej chodzi. W każdym razie Bash R C odpowiada za wygląd terminala, jego zachowanie, za możliwości, znaczy możliwości to może nie, ale dodatkowe funkcje terminala na przykład. Nie wszystkich terminali, żeby było śmieszniej, bo na przykład inne terminale typu Xterm znajdują się w jeszcze innym pliku, w xinit R C bodajże, albo w jeszcze innym. To w ogóle jest masakra nie do, nie do ogarnięcia. Jako świeży użytkownik tego nie potrzebujecie wiedzieć. Po prostu nie musicie tego de facto wiedzieć, tak. Teraz kolejna rzecz. Przejdźmy sobie do głównego katalogu do roota, naszego kochanego roota. I jeżeli logujecie się na roota, to wtedy waszym głównym katalogiem jest root. Dokładnie slash przez root. Coś mi nie działa. Działa. Tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o katalog root. U mnie root nie ma G U I, nie ma nic, dlatego tylko to jest to, co tutaj jest, tak. W każdym razie użytkownik root ma swój katalog w głównym systemie plików. Teraz kolejna rzecz, która nas interesuje a propos programów i tego, gdzie są one instalowane. Słuchajcie, głównie, naprawdę głównie programy są instalowane w katalogach Kurde, powinny być instalowane. Powiem tak. Jeżeli instalujecie program za pomocą menedżera plików, typu menedżera pakietów danej dystrybucji, za pomocą apta, D N F-a, Pacmana, to część plików idzie do binu, tutaj są pliki wykonywalne, odnośnik do tego filmu, kurde, poczytajcie, oglądnijcie ten film albo poczytajcie sobie, to będziecie wiedzieli, o co chodzi, tak? Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jest bin, tutaj są biblioteki i tak dalej. Ale jeżeli instalujemy jakiś zewnętrzny program za pomocą, nie wiem, na, instalujecie DaVinci Resolve, on ma końcówkę kropka S H instalator, tak? To wtedy prawdopodobnie zainstaluje on nam się tutaj na przykład. Ewentualnie jakieś zewnętrzne programy, które instalujemy, nie wiem, ze sklepu albo coś, czasami nam się instalują do opta. Pokażę wam to na swoim systemie, tak? Kolejna opcja, gdzie one się mogą znajdować, to jest katalog user. User tutaj de facto jest częściowa kopia tego, co mamy w głównym systemie, ale tu są programy, aplikacje, biblioteki typowo użytkownika danego, czyli U B U w tym przypadku na przykład, tak? Chyba dobrze nie pomieszałem. Mam nadzieję, że tego nie pomieszałem. Jeżeli tak, to przepraszam, doczytajcie. Staram się jak mogę, naprawdę. W każdym razie to, co nas będzie interesowało, to jest user local. User local i tutaj w katalogu bodajże share. Mamy niektóre programy, tu są chyba konfiguracyjne. Oczywiście musiałem się zamotać, tu mamy konfigurację E T C jeszcze specyficzną. No jest to strasznie zamotane, szczerze mówiąc, bo specyfikacja jest taka, że powinno to tak wyglądać, ale tak czasami to nie wygląda i programy są instalowane tam, gdzie sobie chce dany programista, tak? W ten sposób. Dlatego no, no mimo wszystko to się trzyma, powiedzmy, tych standardów, to Google czy coś zainstaluje wam się do optu i tak dalej. Zewnętrzne programy, które wy instalujecie, no przynajmniej tak powinno to wyglądać. Czy jest ważne, gdzie program się instaluje, czy was to mm, powinno interesować? Nie. Nie, dlatego że was powinna interesować konfiguracja danego programu, pliki konfiguracyjne, tak jak mówię, katalog domowy i macie tutaj po prostu jako ukryty konfig i to jest dla was najważniejsze. Natomiast jakieś ręczne update'y plików i tak dalej, tego się w Linuxie nie robi, to się robi za pomocą komend, ewentualnie program robi to automatycznie za pomocą menedżera pulpitu, wszystko jest aktualizowane. Nie powinno was to interesować, bo możecie sobie system rozwalić. Chyba że chcecie to wnikać, proszę bardzo, nie ma najmniejszego problemu. W każdym razie tak mniej więcej się to prezentuje. Ja wiem, Ciężko mi to jest wytłumaczyć, bo nie wiem, musiałbym siedzieć kilka lat, żeby i po prostu, nie wiem, ogarniać to wszystko tylko wyłącznie w kierunku, gdzie programy są w Linuxie, tak. Ale takiej potrzeby nie ma. Mniej więcej wiecie, gdzie tego po prostu de facto szukać. Czy jakiejś konfiguracji, czy czegoś. I o to właśnie chodzi. Jeżeli nie wiecie, nazwa programu do Google'a, sorry za kota, kociaki, no ale wariują strasznie. I po prostu patrzeć w ten sposób tego poszukać. Jeżeli szukacie specyficznej rzeczy, no to kurde, no, no świeży użytkownik tego raczej nie robi, bo nie ma takiej potrzeby, on tego używa. Ja siedzę na Linuxie trzy lata i ja tu nie zaglądam, bo nie mam po co. Ja nie mam po prostu po co tu zaglądać, grzebać, bo to nic mi nie da. To, że sobie coś tutaj zmienię, coś zobaczę, o, dowiem się, tu jest taki plik, to nic mi nie daje. To nic mi nie daje, ja tego nie potrzebuję robić. Kiedyś tak. Kiedyś w Linuxie trzeba było siedzieć, grzebać w dokumentacji, w kodach źródłowych i w ogóle, tak? Żeby na, na rzęsach stawać, żeby to, żeby to pracowało. W tej chwili tego nie potrzebujecie. Fajnie wiedzieć, że to mniej więcej jest tu, tu, tu i tu, ok, ale wasze główne zainteresowanie tego wszystkiego to jest, pokażę już na głównym moim systemie tutaj. Yy, słuchajcie, o właśnie mi się pendrive chyba udało sformatować w końcu. Yy, no tak, tylko że ja nie mam pliku, nie mam pulpitu jako takiego. Dobra, zrobimy tak, słuchajcie, proszę bardzo. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o y, mój katalog. Tak jak mówię, to już ma, no nie wiem, z pół roku chyba, jak nie więcej ta instalka. Nie, mniej, mniej, koło miesiąca będzie miała chyba ta instalka Manjaro. Trochę programów tutaj jest, tak jak mówicie, ja sobie zmieniłem ikonki i tak dalej. Więc to, to, to pomijając ten temat, słuchajcie. Oprogramowanie, które nas interesuje. Jak widzicie, mam tutaj katalog icons, ja sobie go sam stworzyłem. Wchodzę sobie tutaj i mam skopiowane te, te mm, ikonki, które tu widzicie. To jest akurat, nazywa się to Blue Curve R H. Tak to wygląda. Kopiujemy tutaj, wybieramy sobie po prostu normalnie w dostrajeniu GNOME, ewentualnie jakkolwiek indziej się w waszej dystrybucji to robi, tak? Jak widzicie, Lucky Backup, to jest program do backupu, który mi robi na serwer automatycznie, tak? Ja tutaj nie mam Thunderbirda w systemie, dlatego nie ma na przykład mojego tutaj żadnego, yy, słuchajcie, Thunderbirda katalogu. S S H mam trochę, no i mam tutaj znane hosty i tak dalej, to są rzeczy, których się nie pokazuje publicznie, tak? No, Nvidia swoje rzeczy umieszcza na przykład tutaj, tu jest akurat CUDA, nie, jeżeli chodzi o CUDA, tak? Pliki konfiguracyjne. Tak to mniej więcej u mnie wygląda. Jest NeoFetch, jest O B S Studio, proszę bardzo, wchodzimy w O B S Studio, mamy tutaj I N I Global. Możemy grzebać. Jak coś źle pogrzebiemy, to rozwalimy cały system, więc trzeba wiedzieć, co się robi. A najlepiej z G U I, ustawiać po prostu z G U I, bo to jest najprościej, najlepiej, najbezpieczniej. Dopiero jeżeli program wymaga grzebania, no to grzebiemy, ale dopiero wtedy. I tak jak mówię, grzebcie w config.
Nie w E T C, tylko tutaj i róbcie kopię zapasową tego. To nie, nie zajmuje to dużo, no może wam uratować tyłeczek. Jest to również na przykład plik konfiguracyjny startowy, tak. Te rzeczy mi się akurat uruchamiają na dzień dobry razem z systemem. Teraz to, co miałem wam pokazać jeszcze tutaj. Słuchajcie, tutaj chodzi o tego opta, tak, że tam się instaluje dziwne oprogramowanie zewnętrzne. Tak, dokładnie tak. Proszę, Google, Google Chrome zainstalował się tutaj. Bardzo dobrze się zainstalował, nie porozwalał mi po całym systemie, tylko w jednym konkretnym miejscu cały Chrome jest. Czy ja go mogę usunąć? Mogę, tylko po jaką teges? Po co? Takich rzeczy się w Linuxie nie robi. Sudo apt minus uninstall albo nie wiem, remove, remove nazwa pakietu i reszta was nie interesuje. Po prostu reszta was nie interesuje, tak. Tak to mniej więcej, słuchajcie, sobie tutaj tematycznie mm, wygląda. Chodź tutaj optu. Dobra, mamy tutaj na przykład AppImage, tak? Ja mam AppImage, on sobie tutaj dodał się akurat tutaj, po prostu mogę go sobie uruchomić elegancko, wszystko jest fajnie. No nie będę tego odpalał, bo... A przy okazji bardzo fajny program do ogarnienia czasu, takie to do, coś tam to do, tylko całkowicie otwartoźródłowe, bezpłatne. Zrobię o tym film, bo naprawdę bomba. Świetny, świetny kawał softu. Tak to wygląda. Do user share nawet nie zaglądam, nie mam potrzeby. Druga sprawa, że user share wymaga od was prawa roota, więc jeżeli coś wymaga od was prawa roota, przepraszam, rzeźnia tu jest mała z kotkami. Jeżeli coś wymaga od was prawa roota, to się zastanówcie dwa razy, zanim tam będziecie grzebać bez wiedzy, bo skończycie to usunięciem, zablokowaniem, zniszczeniem systemu. Nie wiadomo po co, komu, na co. Jeszcze raz, katalog domowy i to wszystko. To są, tu są rzeczy najważniejsze dla was i tu sobie po prostu grzebcie, tak. E, słuchajcie, de facto chyba myślę tyle, no bo co tutaj więcej, mm, że tak powiem, mówić, no, no. Myślę, że temat jest wyjaśniony. Jak tak jak mówię, jeżeli na Windowsie szukacie sobie C dwukropek przez user, przez nazwa i tak dalej, to w Linuxie macie to tu, po prostu pod ręką, katalog domowy i tu jest dokładnie wszystko. Standardowe katalogi, jakie tutaj są, tak jak mówię, już sobie widzieliście, jak to wygląda. Tak to wygląda standardowo, resztę możecie sobie dodawać, odejmować, robić co, co chcecie. kontrol H, ukrywamy i pamiętajcie raz jeszcze, kropka przed nazwą katalogu albo pliku oznacza w Linuxie plik ukryty, po prostu. On będzie normalnie używany, z tym, żeby do niego się odnieść, trzeba wpisać kropkę. To wszystko. Tak to mniej więcej, słuchajcie, nam tutaj tematycznie bym powiedział, no przełącz się.
O właśnie. Przełącz nam tu się do tego. To oczywiście tworzymy sobie katalogi, jak chcemy, gdzie chcemy, co chcemy i tak dalej. No to jest po prostu wasze królestwo i każdy użytkownik ma swój katalog po prostu, tak, w home. Każdy jeden nowy użytkownik, ja mam jeden, no bo nie używam więcej. E, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o prawo dostępu, każdy użytkownik ma dostęp tylko do swojego folderu, nie może wejść na inny na przykład, tak? Natomiast użytkownik root może wejść wszędzie, to jest wiadomo, administrator systemu może zrobić wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik się przydał, powinien się ukazać dużo, dużo wcześniej, wiem, wiem o tym, wiem, nie wyrabiam, czasami choroba, czasami inne rzeczy, czasami po prostu niechcica, a czasami mnie przytłaczają inne, inne dziwne rzeczy, tak? W każdym razie tak to się tutaj prezentuje. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, że film się przyda niektórym użytkownikom, troszeczkę bardziej się ogarnąć w tym wszystkim, zadomowić w tym Linuxie. No i kurde, znowu to powiem, postaram się zrobić jak najczęściej e, takie proste, proste rzeczy tej szkoły, to będą podstawy, tu nie będzie na początku żadnej konsoli, nie, postaram się, żeby tego nie było, bo to ma być dla świeżego użytkownika, dla nowego użytkownika, który chce sobie klikać, bo on nie lubi konsoli, on nie potrzebuje konsoli. W Linuxie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku konsola jest praktycznie tylko potrzebna. Jeżeli coś się zaczyna dziać w tym naszym systemie, to wtedy większość osób, które pomagają na forach, pomagają w internecie, to jest pisanie komend, bo jest prościej, szybciej i dla nich łatwiej, tak? No. I to de facto wszystko. No, tak jak mówię, no, konsoli też postaram się parę rzeczy, parę rzeczy już było na, na temat konsoli na kanale, wystarczy poszukać. Wystarczy się po prostu rozejrzeć i tyle, ale tak jak mówię, ta seria przeznaczona jest dla osób klikających, tak? No i ona powstaje na tyle, na ile ja mam tej swojej wiedzy tutaj, bo też nie jestem kilkudziesięcioletnim użytkownikiem Pingwina. Nie wnikam głęboko w ten system, nie kompiluję jąderek i inne dziwne rzeczy, bo ja tego nie potrzebuję. Po prostu ja używam tego tak, jak mi jest wygodnie, bo tak się teraz powinno używać Linuxa, tak jak chcesz, a nie konkretnie siedzieć i instalować Gentoo albo L F S-a codziennie na przykład, tak? Bo po co? Chcesz? Nie ma sprawy. Nie chcesz? Używaj tak, jak chcesz używać. Wszystko. Słuchajcie, bardzo pozdrawiam, dzięki za wszystko. Jak coś pod filmem, oczywiście linki będą. Discord, Facebook, standardowo możecie sobie tam zobaczyć. No i co, zapraszam do subskrypcji kanału, żeby ktoś był zainteresowany materiałami na temat Linuxa, Pingwinka, tudzież okolicznych różnych dziwnych rzeczy. E, to jak najbardziej zapraszam. No i tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, Świat Linuksa. Cześć!